Wszyscy wiemy, że islam to religia wielu zboczeń i każdy prawie wie o 72 dziewicach obiecywanych muzułmanom w raju, ale nie każdy wie też o 80 tysiącach małych chłopców do seksu w raju. No bo do czego ci chłopcy piękni jak perły? Koran, rozdział 76, werset 17, Sura Al-Insan. Wśród nich będą krążyć młodzi chłopcy, których Allah, czyli Boże Księżycowy, uczynił wiecznymi. Kiedy je zobaczysz, to jest do muzułmanów, do facetów, pomyślisz, że są tak piękni jak rozrzucone perły. To jest tutaj sura koraniczna, więc jest to autentyczne. A teraz autentyczny hadis, cechy raju. Najmniejszą nagrodą dla ludzi raju, czyli dla facetów w tym wypadku, jest siedziba, w której jest 80 tysięcy sług. Tutaj zauważmy, że jest to liczba męska, ponieważ tutaj nie ma napisane służących, tylko sług. I właśnie chodzi tutaj o tych chłopców pięknych jak perły, które są opisane w Koranie. I 72 żony. No tak, kobitki tak samo są obiecane. Aż 72. Tyle muzułmanom starczy, ponieważ oni bardziej są napaleni na chłopców, tak bynajmniej wynika z tych hadisów. Bo chłopców jest tutaj aż 80 tysięcy i tylko 72 dziewice? No ale oczywiście, ponieważ są oni piękni jak perły. Każdy facet chce przecież dostać perełki. Myślę, że muzułmanie powinni nazywać swoich synów perełkami. Chociaż z tego, co widzimy, co się dzieje na przykład w Afganistanie, przecież tam są bacia boys, czyli są to chłopcy, którzy tańczą i przebierają się jak dziewczynki i zabawiają muzułmanów seksualnie oraz rozrywkowo. Zboczenia nie wynikają z niczego. Oni po prostu to lubią i taka sama jest ta księga. W tej księdze mają oni obiecane ich pragnienia. Także jak widzimy, muzułmanom bardziej podobają się chłopczyki. I kolejny raz jest tutaj udowodnione, że jest to religia dla zboków. I pisał to także zbok. I kiedy muzułmanie kłamią i mówią, że to nieprawda, to pokazujcie im te wszystkie sury i te hadisy, bo one są w 100% autentyczne. Autentyczność tych hadisów jest tak samo potwierdzona jak i Koran. A więc pamiętajmy, że te wszystkie zboczenia w ich krajach wynikają właśnie z tej księgi. Księgi zboczeńców i niewolników.